Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w piątym odcinku z serii z gry Tomb Raider pięć Chronicles. Znajdujemy się teraz w poziomie The Submarine, czyli łódź podwodna. Mamy też trzy sekrety do zebrania. No co, uwięzili nas. <laughs> Więc trzeba się teraz stąd jakoś wydostać. Do tego celu yy, przyda nam się łom. <laughs> Prowizoryczny. Dobra. To jak to mamy, to teraz zastanawiam się... Nie, chyba tu nic nie było. Dobra, to wychodzimy. Musimy przecież zdobyć włócznię. Hehehe. Dobra. Idziemy. W wentylach będziemy się szamotać. Hmm, hmm, hmm. Ciekawa jestem, jak to zrobili w remasterze. Bo jak nagrywam, to jeszcze go nie ma. Dobra. Teraz tak. Obracamy się kuperkiem i schodzimy w dół. Wolę delikatnie, żeby nie było przypału później. Jest pierwszy sekrecior. Dobra. Zabieraj go, wać panna. Pytanie, czy ja teraz tutaj wskoczę. Tak, dobrze. Tylko że ja nie wiem, w którą mańkę mam iść. Więc załóżmy, że najpierw pójdę tu.
O ile coś tu jest. Aha, nie ma. No to... Um. O nie. Nie. Nie, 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 nie. O, dobra. Okej. <laughs> Okay. Się zacięła. Dobra. Idziemy. Ciekawa jestem, ile mi ten poziom zajmie. Oczywiście przypomniałam sobie tylko sekrety. Dla mnie w ogóle ten poziom to jest jeden wielki labirynt. Zobaczymy, jak sobie poradzę. O nie, teraz mnie nos swędzi. Super. Dobra. O nie! Myślałam, że już wchodzisz. Przynajmniej się podrapałam. Dobra. Jeszcze raz. Okej. Aha, i teraz jesteśmy tutaj. No dobra. Na te kable trzeba uważać jednak. Teraz gdzie iść? Tu czy tu? Aha, no to nie mam wyjścia w sumie. Dzięki, Gro, że mi podpowiadasz. Dobra. <clears throat> Ja tu tak mogę na kamikadze? Mogę. Mamy nawet szafeczki do przejrzenia. Dobra. Apteczka. Okej, tutaj nic, jeszcze szuflada. Aha, bateryjka. Nawet wiem do czego. Klucza rozumiem brak. No to ciekawe. A łomem też nie mogę, nie? Nie, no co ty. <laughs> No dobra. To chociaż tyle. Już się zaczyna moje błądzenie w tym poziomie. Widzicie, ile już zrobiłam zapisów? E, pięć minut gram, tak tylko powiem. Dobra. No to może jednak faktycznie tam dalej trzeba się kierować. Teraz pytanie, skąd ja przyszłam? No chyba nie stąd. Jak tu się idzie do góry.
Hmm, hmm, hmm. Czyli się pniemy i pniemy w górę. A ja myślałam, że to jest pusta uliczka. E, uliczka. No, w sensie, wiecie, o co chodzi. Dobra.
Then it is true. We are before the stricken U-boat. Now we find if its cargo is still intact. Prepare your divers.
And are we to be told what we search for?
Enough to locate it, da, but beyond that I fear it may be too much for your limited intellect to grasp.
Perhaps too much for my trusted comrade, but perhaps not for the spy we have located on board.
A spy! I trust you disposed of him.
Not him, her! Yet we are forced to run with the wolves, but we shall not kill indiscriminately like they.
Fool! I shall dispose of her when I return. Move the sub to position, quickly, comrade.
Take her five degrees astern, quarter power, and bring her to a full stop. Attention all dive crews! Report to your stations immediately!
No to szybko dotarli, jak już chcą nurkować. Um, oczywiście nie powiedział, po co mają nurkować, tylko lokalizację dał. Mafiozo. Dobra. Wolę zapisywać, bo zawsze tam ktoś może być. O, na przykład tak jak tu. Tu trzeba iść cichaczem za kucharza. I go pacnąć. Dobra. Czy kucharz coś miał? Miał klucz. Fajnie. Tylko do czego? Do tego czy do tego? Mhm. Mhm. Pewnie do tego z czerwonym, ale tutaj też to sprawdzę. O!
Hm. Okej. A ja już założyłam, że do tego z czerwonym. <laughs> Dobra. Mamy klucz kolejny, no to dobrze. Nic i jeszcze szafka. O, pistoletki! Super, bo nie, bo nie mieliśmy broni, bo nam zabrali. No fakt, kurde, nawet tego nie zauważyłam. Ech. Ech. Widzicie, jaka jestem nieogarnięta? Dobra. Mhm. Dobra. Gdzie jeszcze? Ach, tu. Żeś wylazł, kurde. Dobra. Panowie coś zostawili, panowie coś coś mieli, czy cokolwiek tutaj, nie wiem. Aha, no dobra, naboje do tego. Mhm, tu jest kibelek, w którym nic nie ma. Widzicie, jak wygląda kibel, przynajmniej w łodzi podwodnej. <laughs> Ciekawe, gdzie to płynie. Bo tam yy, w samolocie to się w miarę orientuję, ale... Bo co śmieszne, gówno z samolotu nie spada. Aha, tu jest chyba droga dalej. A tam... Nie spada, tylko do zbiornika się zbiera i później to wymieniają. O kurde, tu są labirynty teraz. Dobra, to idę najpierw tam. Się zaczynają te moje labirynty znienawidzone w tym poziomie. Dobra. Panu podziękujemy. Aha, rozumiem, tu jest przejście na wentylację. No to nie, jeszcze sprawdzę tam, co było. Dalej i w tamtym korytarzu. Nic nie ma. Wiecie, że muszę sprawdzić, wszędzie <laughs> nos wsadzić. Nic. Pewnie tutaj coś będzie. Nic? Co tu tak pusto? Ha? No dobra.
O Chryste Panie. Aha, nie, nie, nie. Jezus, żebym ja się teraz nie pogubiła tutaj. Klucz. Karta. Ani tego, ani tego nie mam. A tu... Aha. Naboje. Do szoguna. Czyli dostaniemy szoguna. A tutaj są sypialnie, jest apteczka. To są chyba tylko znajdźki. Dobra. Mhm. A tu kolejny włas. Coś słabo strzelacie. Kolejne korytarze. Hm. O, dobra jest. Nic nie zostawił. Serio nic tu nie ma? No dobra, ja się kłócić nie będę, nie? Mhm. No to jest nasza docelowa lokacja później. Ja nie wierzę, on naprawdę nic tam nie zostawił?
Albo nic tu nie leży? Bo ja wiem, co będzie potrzebne i mi się kojarzyło, że to tutaj zdobędziemy, ale ja tu nic nie widzę. Chyba że jestem ślepa. Dobra, przynajmniej dotarliśmy do końca tego pomieszczenia. Mhm. Ach, tu jest jeszcze właz. Dobra, to za chwilę. Jeszcze tu się rozejrzyj. Babo. Czy ty ślepa nie jesteś? Czy ty czegoś nie pomijasz czasami? W ogóle powinnam apteczkę wziąć. Bo zaraz mnie zmiotą. Tak to się skończy. Dobra. O, on zostawił. Super. O, to mi się rozchodziło. Dobra. Tak, mamy to. To teraz musimy zrobić nic innego, jak pozbierać komponenty do tego. Rozumiem, że stąd wychodzimy tędy. Chyba tak. A gdzie? Tutaj to było. Jeszcze tutaj chcę w ten właz wejść. Od wentylacji. Dobra. Teraz pytanie, czy przed siebie, czy za siebie, czy gdzie? Za siebie, dobra. Mm-hmm. Czy tu jest ten sekret? Chyba tak. Jest. Dobra. To mamy drugi, jeszcze trzeci. Ja w ogóle chyba od dupy strony ten poziom robię, no ale mówię. Masakra tu jest, ja się gubię jak... Jak stonka w ziemniaku. Kurde.
Aha, to my tutaj wychodzimy. Okej. Jak stonka w ziemniaku. Muszę zmienić pozycję na krześle, bo już mi noga zdrętwiała. A ja mam takie ergonomiczne pozycje, że dajcie spokój. <laughs> No nie siedzę jak normalny człowiek nigdy. Później mój kręgosłup będzie płakać, ale trudno. O, i mamy drugą bateryjkę. Pokaż mnie to. Okej, to potrzebujemy jeszcze czegoś tam do oddychania chyba. No dobra, no to zostaje nam jeszcze druga strona tego pokoju. Kurde. Karta. Aha. Pan ka- da kartę? Pan nie da karty. Pewnie po tą kartę to muszę się bardziej postarać. Aha, no dobra. Już byłam gotowa do boju. Zapisz to. Chryste. Mhm. Dobra. Ktoś da kartę? No chyba niekoniecznie. A to kluczowe dosyć, żebym tę kartę dostała. O. Dobra. Mamy to. Aqualung. Do konsoli. O kurde. Mm. Dużą apteczkę. A kartę kto da? Chyba że niepotrzebna mi karta w sumie. Żeby skończyć ten poziom.
Dobra, zabieraj. No. O, shotgun, tak. Gimme, gimme. Gimme, gimme. Ja się jeszcze tu rozejrzę. Ale chyba nie. Dobra. To spadamy stąd. Idziemy do Aqualunga w sumie. Znaczy do tego stroju. Sobie <gasps> powtykać <laughs> rzeczy. <laughs> Okej, to był fuks. E, że to nie była wysoka drabina w ogóle. No, dobra. No jednak się tak nie gubię. Trochę się obawiałam tego poziomu. Poziomu, tak szczerze. Okej, okej, okej. Okay. Do końca. I w dół. Dobra. Tu. Yy, do końca. Nie. Tutaj. Okej, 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 okej. Są jakie torpedy. Do góry teraz. Okej. I chyba to na końcu pomieszczenia. Po lewej. Prawda? Prawda, dobra. To teraz sobie musimy wpierdzielić konsola. I jakimś cudem bateryjki, które pod wodą się nie zmoczą.
Time to turn the tables.
Jezu, jak jej się twarz zmienia. Zawsze mnie to rozwala.
Dobra. Czy mi nie... dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Dobra, wszystkie zebrałam. E, następny poziom to będzie Deep Dive Sea, ale to już w następnym odcinku i to jeszcze go połączymy sobie, wydaje mi się, z następnym. Mogę się z wami pożegnać w wodzie, bo jak widać tutaj Lara oddycha i sobie jest w takim stroju, o. <laughs> Muzyka fajna. E, zapiszę w ogóle od razu. Więc tak, mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Zapraszam was do następnych, do innych serii na moim kanale i do zobaczenia.